Cześć! W tym odcinku zajmiemy się analizą techniczną od strony praktycznej, omawiając wsparcia i opory, czyli poziomy, na które wielu zyskownych traderów, z którymi przynajmniej ja się spotkałam, patrzy przy swoich decyzjach tradingowych. Nie będziemy więc na razie omawiać trend linii, wskaźników technicznych, patternów, pivotów i innych takich, ale czysty ruch cenowy. Dowiecie się więc, na jakie poziomy ja patrzę i dlaczego oraz jak je identyfikować. No i uważam, że ten materiał jest dosyć ważny, ponieważ zamiast uczyć się na początku wszystkiego naraz, wskaźników, Fibonacci, trend linii i tak dalej, najlepiej na początku skupić się na najprostszych podstawach, które realnie mogą nam pomóc w podejmowaniu lepszych decyzji i handlowych, i inwestycyjnych. Więc let's go! Moje mądrzenie się ma wyłącznie charakter edukacyjny i nie stanowi rekomendacji inwestycyjnych. Handel wiąże się z ryzykiem. Na początek wyjaśnijmy sobie, co w ogóle widzimy. A widzimy wykres. Wykres to nic innego jak graficzne przedstawienie ceny. Najczęściej spotykamy się z wykresem świecowym, gdzie każda świeca pokazuje, jak cena poruszała się w danym okresie czasu. Interwał tygodniowy pokazuje nam świece tygodniowe, interwał dniowy dniowe i tak dalej, i tak dalej. Czyli każda świeca reprezentuje jednostkę czasu, na przykład jeden tydzień, dzień lub godzinę, czy tak jak ja mam miesiąc. I każda świeca składa się z ciała i cieni, które pokazują, jakie były ceny otwarcia, zamknięcia oraz najniższy i najwyższy punkt w danym okresie. Jeżeli świeca jest zielona albo pusta, tak jak u mnie, to znaczy, że cena otwarcia jest niższa niż cena zamknięcia, czyli cena wzrosła, a świeca jest wzrostowa. Natomiast jeżeli świeca jest czerwona lub pełna, to znaczy, że cena w danym okresie spadła, a świeca jest spadkowa. Ok, teraz czym są właściwie wsparcia i opory? Poziom wsparcia to miejsce na wykresie, gdzie cena najczęściej napotyka swego rodzaju podłogę i przestaje spadać. Opór to z kolei poziom, gdzie cena napotyka sufit i przestaje rosnąć. Wsparcia więc działają jak punkty odbicia dla spadającej ceny, a opory stanowią barierę dla ceny rosnącej. No i ktoś by mógł powiedzieć, spójrzcie sobie na wykres i znajdźcie miejsca, gdzie cena kilkukrotnie zatrzymywała się na danym poziomie. Te punkty to potencjalne wsparcia lub opory. Tak, ale ja pokażę Wam podstawowe poziomy, które realnie mogą wpływać na cenę, a są to moje poziomy miesięczne i tygodniowe, na których zarówno ja, jak i wielu też innych traderów zauważyłam powtarzalność. I na przykład na Bitcoinie, na którym ja handluję, cena często respektuje właśnie te wsparcia i opory tygodniowe i miesięczne. Opisuję to również w artykule na blogu, także dla przypomnienia, jeżeli byście chcieli materiał pisany, to zapraszam też tam, link znajdziecie w opisie. I te poziomy są tak uniwersalne, że mogą być przydatne zarówno dla inwestorów, swing traderów, jak i day traderów, ponieważ ja na przykład patrzę na nie w kontekście dziennym. Gdy cena zbliża się do któregoś z nich, no to jest potencjał, żeby zareagować. Weźmy sobie przykład poziomów miesięcznych. Przede wszystkim ja dzielę swoje poziomy na dwa rodzaje. Poziomy miesięczne, tak zwane monthly levels, jako otwarcia lub zamknięcia świec oraz z cienia świecy najwyższe i najniższe punkty miesięczne, tak zwane monthly low i monthly high. I technicznie wielu traderów wychodzi na wyznaczanie tych poziomów od swing high i swing low. A czym jest swing high i swing low? Spójrzmy na wykres. Swing high to po prostu poziom, na którym cena osiąga swój tymczasowy szczyt i zaczyna spadać, a swing low to poziom, na którym cena osiąga swoje dotychczasowe minimum i zaczyna rosnąć. Tu mamy więc swing high, tu mamy swing low. Kolejnym bliższym naszej cenie przykładem będzie swing high tutaj i swing low tutaj. O czym wiemy oczywiście po czasie, czyli jak cena już się trochę odsunie od tych poziomów, ale wtedy te poziomy mogą też reagować i być dla nas przydatne. Kolejne swing high możemy zaznaczyć tutaj, a kolejne swing low możemy zaznaczyć tutaj i tutaj. Jak więc mówiłam, moje miesięczne poziomy monthly levels wyznaczam względem ciała świecy, a więc jej otwarcia lub zamknięcia, na przykład w ten sposób. I na przykład tu. A dlaczego najważniejsze poziomy wyznaczam względem ciała świecy, a nie cienia? Bo technicznie te poziomy się nie liczą, a wielu traderów uznaje wicki, czyli cienie, jako wypadek przy pracy. Dlatego ciało świecy jest dla mnie dużo ważniejsze przy wyznaczeniu miesięcznych leveli. No i w podobny sposób można zaznaczyć także poziomy tygodniowe na tygodniówkach, które ja nazywam weekly levels. Czasami jednak pomocne może być także zaznaczenie wspomnianych wypadków przy pracy, czyli cieni. W day tradingu zauważyłam, że cena na mniejszych osiach również lubi reagować na te poziomy, dlatego się na nie nie obrażam i również je zaznaczam jako wsparcie i opory, tylko mniej ważne niż te pełne poziomy miesięczne. Na przykład w ten sposób. I w ten sposób. Czyli znajduję sobie najwyższy i najniższy punkt danej świeczki miesięcznej i zaznaczam w ten sposób wszystkie istotne punkty, które oznaczam jako monthly high i monthly low. Zejdźmy sobie teraz na niższe osie, na przykład godzinowe, i zobaczmy, jak cena reaguje na nasze opory. Opór miesięczny monthly i opór miesięczny monthly high. Gdy sobie przybliżymy, to zobaczymy, że cena dochodzi do tego poziomu, przebija go, a potem następnie tworzy przy nim taką lekką konsolidację, by przebity opór stał się wsparciem do następnego ruchu w górę, który kończy się na kolejnym oporze, właśnie wyznaczonym przez nas monthly high. I zobaczmy, gdy cena odbija się od tego poziomu, to kolejnym wsparciem znowu jest nasz poziom miesięczny. Od tego momentu idziemy w górę, by znowu zatrzymać się na poziomie monthly high następnie przebić go i by stał się dla nas wsparciem. Także w ten sposób możemy sobie korzystać z tych wsparć i oporów na mniejszych osiach. Ogólnie w ten sposób możemy zaznaczać sobie wszystkie poziomy miesięczne, jakie tylko zauważymy, nie tylko swing high i swing low, ponieważ w day tradingu one również mogą reagować. Czyli jak mamy świecę miesięczną, jedną, potem drugą, potem trzecią i potem czwartą, to możemy sobie tu zaznaczyć monthly low, tu możemy sobie zaznaczyć nasz poziom miesięczny od swingów, ale dodatkowo możemy też posprawdzać, czy czasem ten poziom monthly nie będzie reagował, ten poziom monthly nie będzie reagował, czyli możemy sobie również posprawdzać zwykłe poziomy monthly, nie tylko te swingowe. Pamiętajcie tylko, żeby poczekać na zakończenie świecy miesięcznej i nie robić takich analiz w przypadku, gdy jesteśmy w środku miesiąca i świeczka się jeszcze nie zakończyła. No ale możecie się zastanawiać, dlaczego właściwie takie wsparcie i opory w ogóle działają. To może wynikać albo z psychologii rynku, z tego, że wiele osób widzi te same poziomy i podejmuje decyzje na ich podstawie, ale też wiele traderów, jak i botów działających na rynku otwiera pozycje w nowym tygodniu lub nowym miesiącu i, że tak powiem, chroni je, gdy cena się do nich zbliża, kupując lub sprzedając na tych poziomach jeszcze bardziej. Poza tym, jeśli cena już raz spadała i odbiła się od danego poziomu, to traderzy i inwestorzy zakładają, że może tak być ponownie, że jest to strefa popytu lub podaży i chętnie kupują lub sprzedają, tak jak tutaj w tych okolicach. No ale ktoś może zapytać, jakie wnioski możemy w ogóle wyciągnąć z rysowania takich wsparć i oporów. No na przykład takie, że gdy cena zbliża się do poziomu wsparcia, możemy rozważyć kupno z założeniem, że odbije się od tego poziomu. Lub analogicznie, gdy cena zbliża się do oporu lub go przebija, możemy rozważyć sprzedaż, spodziewając się, że cena może uszanować ten poziom i zmienić trend. Ja co tydzień przesyłam Wam newsletter z takimi poziomami, na które patrzę, więc jeśli chcecie się zapisać, to też link jest w opisie na dole. Ale podsumowując, jak widzicie, wsparcia i opory mogą nam pomóc lepiej zrozumieć ruchy cen i przewidywać przyszłe reakcje rynku. Na ich podstawie możecie więc zbudować na przykład własną prostą strategię, przetestować ją wstecznie i sprawdzić, czy w długim terminie Wam daje zysk. Pamiętajcie jednak tutaj o zarządzaniu kapitałem, zarządzaniu ryzykiem, o czym zrobiłam też osobny odcinek, no i o tym, że analiza techniczna to tylko jedno z narzędzi i warto mieć na uwadze inne czynniki. No a jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, możecie zostawić też komentarz lub subskrypcję, a tymczasem niech zyski będą z Wami. Pa!